Hej, jestem Łucja. Chciałam się podzielić z Wami dzisiaj moim świadectwem i tym, jak Pan Jezus zmienił moje życie, jak wyciągnął mnie z tego ciemnego świata i niedobrego. Nie wiem, od czego zacząć. Może zacznę od tego, że w mojej rodzinie zawsze było dużo alkoholu. Zawsze były jakieś tam awantury, przemoc. I to bardzo źle odbiło się na mojej psychice, wiecie. Ja zawsze się bałam, takie miałam też lęki w sobie i po prostu zamknęłam się jako dziecko na pewne rzeczy. Przeszłam też związek, w którym również źle odbiło się to na mojej psychice. I w pewnym momencie uświadomiłam sobie, że to życie moje no nie ma sensu. Zadawałam sobie też pytania, po co ja żyję, po co w ogóle, po co to wszystko w ogóle, nie? I wiecie, zamknęłam się też na ludzi. Ja wtedy byłam sama, nie miałam osoby, która mogłaby mi jakoś pomóc, doradzić. I po paru latach poznałam brata w Chrystusie, który pierwszy raz powiedział mi o Panu Jezusie, o tym, jak zmienił jego życie. I wiecie, ja nie byłam gotowa wtedy na tą rozmowę, bo psychicznie czułam się naprawdę źle i zrobiłam wtedy takie oczy, jak ten brat powiedział mi o Panu, że no, ja wtedy nie widziałam dla siebie szansy w ogóle na jakąkolwiek przemianę. No i było ciężko, wiecie, ciężko było wyjść z tej ciemności, w której żyłam, ciągle się lękając i bojąc wszystkiego, co wokół mnie wtedy było. Bałam się też rozmawiać z kimkolwiek, bo bałam się też, że ludzie mnie ocenią, że mnie skrytykują, że no ogólnie byłam taka zamknięta w sobie, wiecie. I kiedy ten brat powiedział mi o Panu i co on zrobił dla jego życia, to Ja się tak próbowałam nawracać po jakimś czasie i chodziłam też swoimi drogami i raz się tak nawracałam, raz znowu wracałam na to samo miejsce i to była taka, wiecie, ślepa uliczka, która nie prowadziła do niczego dobrego. I to życie tak coraz bardziej mnie męczyło. Ta codzienność taka, gdzie naprawdę no, nie mogłam sobie znaleźć miejsca i wpadałam w taką lekką depresję. I pewnego dnia sobie, wiecie, tak przyszłam do domu po pracy i byłam już tak bardzo zmęczona tym życiem moim, tym, w czym tkwię, wiecie, i uklęknęłam, padłam na te kolana. Pamiętam, że rozpłakałam się wtedy i powiedziałam do Pana, jeżeli Ty jesteś, Panie, to Ty przyjdź do mojego życia, zmień to życie. I wyznałam Panu wtedy wszystkie moje grzechy, że po prostu jest mi ciężko i wiecie, ten taki ciężar, co czułam, idąc przez to całe swoje życie, ten taki bagaż tych takich wszystkich moich doświadczeń, on nagle znikł. I poczułam taką ulgę, wiecie, na moich plecach, że coś się zmieniło, wiecie, że ja powiedziałam do Pana, żeby zabrał ten cały ciężar, który był tam gdzieś z tyłu i poczułam taką ulgę, wiecie, że ktoś mnie wysłuchał, że coś się zmieniło, nie? Takiego, że taka po prostu nastał taki pokój w moim sercu, że Pan Jezus wlał taką miłość, którą potrzebowałam tak naprawdę od małego, bo nikt nie dał mi tyle miłości i wsparcia, co właśnie Pan. To było takie niesamowite przeżycie i ja rok temu przyjęłam właśnie chrzest, oddałam swoje życie Jezusowi i powiem Wam, że no to była najlepsza decyzja w moim życiu. Jakąkolwiek podjęłam decyzję, to nic nie spotkało mnie lepszego. I dziękuję za to Bogu, że mogę dzisiaj się z Wami tym podzielić, że dodał mi Pan Jezus odwagi, żeby w końcu nagrać to świadectwo i powiedzieć, co pięknego Pan Jezus robi I wiecie, nie wszystko od razu się zmieniło. Mi też było ciężko, ja też nieraz upadałam, ale wiedziałam, wiecie, że mam nadzieję w Bogu, że mogę wstać i powiedzieć, że i porozmawiać z Panem Bogiem, że ja tak nie chcę, że chcę pokutować z tych wszystkich moich upadków, z tych wszystkich grzechów. Ja wiem, że ja mogę oddać te wszystkie grzechy i te upadki Panu Bogu i wtedy naprawdę było mi lżej, jak zawsze mówiłam o Panu Bogu, że jest mi ciężko, że sama sobie z tym nie poradzę, że też mówiłam Panu Bogu wtedy, żeby zbadał moje serce, żeby pokazał ten charakter mój, żeby mnie szlifował też. I wiecie, ja cały czas się uczę, cały czas się uczę tego, jak Pan pracuje ze mną, jak pokazuje mi różne rzeczy, które są we mnie. I to jest takie niesamowite, że oddajesz Bogu swoje życie, nic nie mając, i zaczynasz od zera i Pan Jezus wlewa ci miłość, łagodność, pokorę do serca. I ty możesz się tym dzielić z innymi. I dziękuję Panu Bogu, że dodał mi dzisiaj odwagi, żeby nagrać to świadectwo i podzielić się z wami. I też chcę was zachęcić do tego, żebyście się też dzielili tym, co robi dla was Pan Jezus, jakie wielkie cuda On działa. To jest naprawdę, to jest naprawdę niesamowite. I jeszcze chciałam tutaj przeczytać pierwszy list świętego Jana, 5. rozdział od 14. wersetu. Taka zaś jest ufność, którą mamy do Niego, że jeśli o coś prosimy, zgodnie z Jego wolą wysłuchuje nas. A jeśli wiemy, że nas wysłuchuje, o cokolwiek prosimy, wtedy wiemy, że otrzymujemy to, o co Go prosiliśmy. Amen. <clears throat> Ja prosiłam Pana Boga o to, żeby zmienił moje życie i Pan Jezus je zmienił. I zachęcam Ciebie, żebyś też mogła się pomodlić, żebyś mógł zawołać do Pana, że możesz to zrobić, że Pan może zmienić Twoje życie ku dobremu. Błogosławię i jeszcze raz dziękuję Panu Bogu za odwagę, że mogłam nagrać to świadectwo, że mogłam się tym podzielić z Wami. Błogosławię Was. Dziękuję. Pa.